Po zeszłotygodniowym starciu ze Stalą Mielec, zremisowanym przez Wartę Poznań zero do zera, w drużynie zielonych czuć niedosyt.
Oczywiście dopisaliśmy jeden punkt, ale bardziej, <clears throat> bardziej byliśmy rozgoryczeni stratą dwóch, bo cel, który sobie założyliśmy przed meczem z Mielcem, ze Stalą Mielec, był jedyny: zdobycie trzech punktów, przełamanie niemocy strzeleckiej, wybronienie na, na zero.
Najbliższą przeszkodą na ligowej drodze Warty będzie Lechia Gdańsk. Pomorzanie niespodziewanie ulegli we wtorek w Pucharze Polski trzecioligowemu Świtowi Nowy Dwór Mazowiecki i odpadli z rozgrywek.
Tam jest grupa doświadczonych piłkarzy i, i na pewno trener Kaczmarek z porażki będzie chciał uczynić, yy, bo na pewno też tam jest analiza, uczynić yy, taką formę dodatkowej motywacji przed naszym meczem.
Na konferencji prasowej trener Piotr Tworek nie szczędził pochwał sobotniemu rywalowi.
Zespół, który ma bardzo dobrych piłkarzy, szczególnie w formacjach ofensywnych. Zwoliński, Pajszało, Durmusz, Konrado, yy, doświadczony środek, też mocna linia obrony w bramce prawdopodobnie Kuciak, ponieważ Alomerović bronił w pucharze.
By sięgnąć po trzy punkty w spotkaniu z Lechią, niezbędna będzie poprawa gry w ataku. Zieloni na gola w lidze czekają od dwudziestego siódmego sierpnia.
Nie sposób tego nie zauważyć, że naszą największą bolączką jest strzelanie bramek. W tym tygodniu dużo czasu poświęcaliśmy i jeszcze będziemy poświęcać, bo mamy dwa treningi, dwie jednostki przed meczem z naszym najbliższym rywalem. Będziemy doskonalić, powtarzać, budować ofensywę.
Pierwszy gwizdek w Grodzisku Wielkopolskim zabrzmi w sobotę o godzinie piętnastej. Arbitrem meczu będzie Paweł Malec z Łodzi.